Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii, nie serii, tylko tak po prostu z Forzy Street. Na telefonie jestem oczywiście, nie na komputerze. Pogramy sobie w Forza Street na telefon, zobaczymy, czego ta gra jest warta, jeszcze nigdy w nią nie grałem. Więc to będzie, będę po prostu miał, nie mam jeszcze opinii wyrobionej na ten temat, tak więc postaram się wam powiedzieć, czy gra jest fajna, czy nie fajna, ale podejrzewam, że widzów z mojego kanału to nie obchodzi, bo jedyne, co jest fajne, to Minecraft. Nie, to jest dobre, to jest dobre, przeczytajcie sobie to. A dobra, no to jednak się tu wydarzy, mam taką fabułę. Ja chyba kiedyś grałem w to na kompie. I to polega na tym mniej więcej, że trzeba gaz dawać i hamulec tylko i wyłącznie. Nawet hamulca nie trzeba dać. To jest taka bardzo gra, to bym powiedział, mega arcade'owa i taka mega zwykła po prostu jest. Dobra robota, wystarczy tego dobrego, wracaj tu z moim samochodem. Włosy to żeś sobie nie uczesał za fajnych, chyba że to jest baba. O, w dupę, to jest baba. <laughs> Załatwiamy ci nową furę na finały. Zasiądź za kierownicą kultowych, klasycznych, staromodnych, współczesnych samochodów z różnych epok historycznej motoryzacji. Wolałbym nie zasiadać z tych z epoki, nie wiem, jaka to epoka, ale rok 2020 wzwyż. Co wolimy? Mustola? O, M3 stara. Czy Fairlady? M3, nie ma innej opcji.
Biała. Ta, będzie moim pierwszym samochodem, zajebiste M3. Trzeba jednak cieszyć się, póki jeszcze da się nią grać, bo za niedługo wszystkie BM-ki będą miały grille na samo, w sensie wloty powietrza. To jeszcze kuźwa atrapy wlotów powietrza, wielkością porównywalne do słonia albo do jakiegoś innego bawoła afrykańskiego. Miami Surf Beach. Finały kwalifikacji do Forza Street. Dopiero kwalifikacja! Z Miurą mam się ścigać? Chyba was posrało. Jeśli ta moja BMK wygra z tą Miurą, to ja nie wiem co. Albo ten kierowca z Miury jest debilem. Tu Alicja Hanga ze Street TV i mówię do was prosto z finału Forza Street. Zasady są proste. Zwycięzca przechodzi dalej. Przegrany jedzie do domu. Jakbyś ty lepiej z tą Miurą pojedź do domu, bo jak ją rozwalisz na czymś, to będziesz miał niezłe wydatki, a ja z tą moją M3 jeszcze jakoś dam radę. Kuźwa. Jak ja mam z Miurą wygrać? Przypomina mi to ten z Need for Speeda No Limit. Te startowanie. Kuźwa. No, dojedzie mnie, nie ma opcji. Co? O w mordę. Jak ta BMA wygrywa z Miurą? Co ten gościu robi? T, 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 R, T, nie, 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 nie. No leć, to już będzie pewnie koniec. Albo nie. Ale ja mam nadzieję, że dobrze zrobiłem. Bum. Wygrałem z Miurą. To. Ej, wyobrażacie sobie 300-konnym autem wygrać 500-konnym autem? Ja co 200 koni tu jest w BMW. Nieźle, udało ci się to wszystko nagrać? Nie wierzę. Do turnieju zakwalifikował się nowy pretendent. I to z wielką klasą. No, panie, ja umiem jeździć. A to jest ta baba. Nieźle, dawno nie wiedziałem, tak nie widziałam takiej jazdy. Gratuluję przebrnięcia przez kwalifikacje. Telefon mi się urywa, myślałem, że telefon mi się skurwił. Przepraszam. Garnitur z Forza Street, chciałby wiedzieć, jak mają się nazywać.
Zaloguj się do Xbox Live, z chęcią się zaloguję. To może pominę to. Dobra, już się chyba zalogowałem. Dajmy tylko do twojej kolekcji startowej, weź ten kart. Zwykły samochód. Odbierz nowe auto. Co my tu mamy? O, kurde. Szkoda, że tu nie można tutaj. Ja chciałbym Porszusia. Porszaka. Co my tu dostaniemy? Pewnie jakieś gówno, nie wiem. A, czaję. Co? Przecież to jest ten cały. To jaki Nissan Fairlady Z, skoro to jest 350 Z? Te zwykłe samochody są wprawdzie świetne, ale co powiesz na rzadki wóz? Wiedziałem, że zwrócę tym twoją uwagę, dostarczę ci go jutro. Tylko daj znać, który jest w twoim guście. W moim guście są Porszaki. I te. No. Jakieś fajne kompakty. M4? O, ja lubię BMki. M4 zdecydowanie. Ona jest... GTS, to jest ta ładna. O, to musi być to. Potwierdź. Dobry wybór, załatwione. Tylko pamiętaj, żeby wrócić tu jutro po odbiór. Dobra, przygotuj się na pierwszy wieczór turnieju. Możesz na mnie liczyć, do dzieła. Nadajemy na żywo z ulic Miami. The Ultimate Street Racing Tournament. Najlepszy turniej wyścigów ulicznych. Poznajemy założycieli. Mam założycieli akurat. Co? Czym oni jeżdżą? Ci założyciele. Kuma Splash, Magnet, coś tam, branie, że ma coś. O, mamy to dobrze, ma kaskaderka i reżyserka. Ma korwetę? Nie, ma McLarena ma. I producent filmów o spektaklach, coś tam. Ty masz fiestę, gościu, serio. Dobra, nie auto jest ważne, ważne jak jeździ. Mogłem to w sumie pominąć, ale... Zostań legendą wyścigów ulicznych. Nie, ulicznych wyścigów to mi się akurat Forza Street... Znaczy, no tak, no ale... Street TV powraca, dziś jest Wielkanoc, gościmy wszystkich najlepszych, najlepszych kierowców. Odpalamy turniej, rozpoczyna się teraz. Ja wolę moją BMcie.
Niż tą Zetkę. No te Zetki to jakoś niby ładna, ale ja wam mówię, ja jestem fanem BMW. Przynajmniej byłem fanem tych starych BMW. Znaczy do 2016 roku. Potem się zaczęło wszystko, że tak powiem, pierdolić. Uwaga, w tej chwili transportuję turniej używając wymyślnych kamer filmowych. Poza amatystyczna coś tam, spójrz, a któż to jedynie niepowtarzalna się tylko się środkowy i małego lepszego świata. Sobie na ekranie przed kamerami. Rozstrzygasz do wszystko. Dobra, rozwalimy Dodge'a. Kurde, sobie. Oczywiście BMK, no z Dodge'em to na prostej nie ma szans, no. No, tym razem nie coś dobra. No turbo, jedź to kurwa. No czy tu była turbo? Chyba nie. Do to ja też raczej nie ma szans wygrać. A widzę, że znikło mi się zafilowało. Leży. Stara BMK ze wszystkim wygrywa. Kurde. Żałuję, że nie tego. Sama pożałuję, że się wpierdol dam. Ja się zaraz lepsze auto przywiozę. Porszaka masz, zazdroszczę ci. Ej, śnieżak, już teraz mam wyrzuty sumienia, czy jak będzie tego filmu. Chcesz mi dać fory, to ja ci będę musiał dać fory. Chociaż nie, auto masz dobre jak zwykle. Ja coś czuję, że oni właśnie dają mi fory. Bo jak taka stara BM może wygrać z Dodge'em, co ma 700 koni? No ja nie boję sobie oczywiście. Oj, tego Porszaka też muszę. Już teraz TV, ekskluzywny wywiad z prezesem. Czytać nie umiem, nie będę tego czytał. Dzięki za miłe powitanie, cieszę się, że tu jestem. Przejdźmy od razu do reszty, co będzie na tym prezydencie. Nie chcę się wypowiadać jeszcze opinię, ale mogę przewalić. Aha, tym prezydentem, nie. No co ja mam z tym prezydentem, no? Moja rada trzymać obie dłonie na kierownicy, to dopiero rozgrzewka. Oj, rozgrzewka. Jak rozgrzewka, to pokaż, że coś umiesz.
Chyba że to dla ciebie jest rozgrzewka, ja już jestem rozgrzany. Kurde. Przecież on nie ma tego nawet. Przecież on tak mnie patrzy, jak on ma. Spoko, dojadę go jeszcze. Bum. Bum, wygrany. Ciach. Wygrywam. Ostatnio w ogóle nie wyścigi, tylko wszystkie odcinki na moim kanale są jakieś strasznie długie, być może dlatego, że testuję to mój telefon. Pewnie wam się nie podobają takie długie odcinki. Zobacz sobie porządny super samochód, twoja maszyna musi dorównać rywalom w kilku kolejnych zawodach. Fajnie, ale nie chcę tu martwić nikogo. Ale trzeba zakończyć ten odcinek, albo raczej nie martwić, tylko wszyscy się już cieszą. Tak, kiedy koniec, kiedy koniec, łe, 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 kiedy Minecraft z Dragsterkiem. Albo śmieszkowo. Śmieszkowo jakoś wam nie przypadło do gustu. Po pierwszym odcinku, chyba że było nudne, bo Stacha nie było i tak dalej. Na następny już będzie Stasiu. Trzymajcie się i cześć, miłego dnia, raczej wieczoru, a nie dnia, bo ja to wrzucę, a nie wiem, w każdym razie to tam jest wieczór, dzień, nie wiem, kiedy to wpadnie dokładnie. Trzymajcie się i cześć! I nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji i w ogóle. I o dzwoneczku.